A właśnie pokażę wam.
Te domki, no. Te domki są bardzo ładne.
Jakie to stare.
Stare, o tutaj ten, ten, nie, major, zobacz tu.
O.
Stara willa. Hu, hu, hu. Pięknie.
Zobaczcie sami, jak to jest naprawdę. A tu szkoła jest.
Tak, tu jest szkoła. Tam daleko, daleko właśnie ten monastyr. No i po, i po lewej stronie są, jest właśnie dwa kościoły.
O. A youtuber przyjechał tutaj teraz. No, był w Krakowie i Kraków wcześniej nagrywał, a planowali.
O, zobacz, telewizja polska za nami jeździ.
No to chyba zobaczyła majora.
Majora zobaczyła telewizja i, i się kręci za majorem.
A zobaczcie jaki.
Skręcimy tutaj w prawo, zobaczymy, co się dzieje. Tylko trzeba uważać, żeby nikomu tu krzywdy nie zrobić.
O, jaki stary budynek.
No, stare budynki, same stare budynki.
No, ludzie niektórzy nie widzieli, to zobaczył.
Supraśl jak wygląda. Tutaj widzicie, po, poobcinali to, to, to drzewo to jest lipa.
Tak.
I te lipy są poobcinane i będą rosły nowe odrosty. O, bar Jarzębianka. <laughs> Jak fajnie.
O, jaki budynek fajny, ładny.
No, zobacz, jak to wszystko wygląda fajnie tutaj. Tam daleko, daleko.
A tutaj właśnie tędy szliśmy.
Aha. Tam daleko, daleko coś jest.
Odzież angielska. O, my tutaj kupowaliśmy te jedzenie.
O, jedzenie. A z kim tutaj żeście byli?
A z Krzyśkiem jest takim jeszcze jeden. Z gór, co miód nam.
Aha, aha.
A tutaj właśnie będzie.
A.
Po tej stronie. Zaraz. O, tutaj właśnie.
No, zobaczcie, co tu jest.
To major znalazł.
Ja się kręcę. Major znalazł pałac Buchholców. Przepiękny pałac. Ja cię kręcę. Kurde, major, ale znalazłeś. Ale sprzęt.
A jakie to stare jest.
O, na pewno.
Zwiedzić go najprawdopodobniej nie można.
Nie można, zamknięte, to my wcześniej też chcieliśmy.
Zamknięty jest pałac, ale powiem wam, że, że jest co zobaczyć. Pałac jest przepiękny.
A tu była kiedyś szkoła. Gdzieś nie wiadomo, czy tutaj, czy... A tutaj, po tej stronie też budynki.
Mają tak czy inaczej to, to wyjdziemy, zobaczymy. Zobaczymy, o co tu w tym wszystkim chodzi.
Muszę zobaczyć, czy nic nie jedzie.
Tak, żebyś tam nie wjechał na ciebie.
A pokażę wam. O! O!
Przepiękny pałac. Liceum plastyczne tutaj się mieści. Pierwotnie dwory Wołdolska i powstał w parku właśnie inżynier Ryszarda Serta.
Bardzo ładnie.
Liceum Parku.
O, cały ten wyłapałem.
No, no tu jest cały taki wejście.
To sami widzicie, jak to jest. Trzeba zwiedzać, pokazywać ludziom, widzom wspaniałym. No na razie.